Młoda Ziemia kontynuuje swoją ewolucję. Jej akrecja jest już prawie zakończona. Po okresie ucieczki grawitacyjnej osiągnęła dziewięćdziesiąt procent swojej obecnej masy. Ochłodziła się i osiągnęła na swojej powierzchni temperaturę tysiąc sto stopni Celsjusza. Układ słoneczny nadal jest gwałtownie bombardowany przez asteroidy, mimo że jej strefa akrecji jest oczyszczona. Ziemia ulegnie wtedy poważnej kolizji z inną protoplanetą o rozmiarach planety Mars, niebiańskim towarzyszem tranzytującym na sąsiedniej orbicie, który odpowiada na słodkie imię Theia. Theia gwałtownie uderza w planetę. Znaczna ilość materiału zostaje wyrzucona daleko od Ziemi.